Dzisiaj Norwich zatruło się kuchnią japońską, tak a propos pani Deli Smith. Straszne nam żadne El Clasico, które za chwilę zaczyna się na kanale Plus Premium. Umówmy się, liczy się tylko słynne The Clasico między Manchesterem a Norwich. Tak, tak, panie Rafale, dzisiaj musimy iść w agresywny marketing. Marketing. Widzę ten ogień w pana oczach i czuję, że wydarzeniem dnia jednak jest spotkanie na Old Trafford między Manchesterem United a Norwich, a na ten mecz zapraszają niezwykle serdecznie i Andrzej Twarowski.
Rafał Nahorny
Twarowski. Jeśli kibic Manchesteru ma słabszy dzień, to jest prosty sposób, by z tej lekkiej handry wejść w taki stan niemal euforyczny. W tym celu nie trzeba iść ani do apteki, ani do sklepu branżowego. Wystarczy spojrzeć w tabelę Premier League, bo nic kibicowi Czerwonych Diabłów nie poprawia tak humoru jak dwanaście punktów przewagi nad Manchesterem City. Ale jak wiadomo, w tej lidze lepiej dmuchać na zimno. To zagranie taką angielką. Tak z tego czasu się mówiło na takie sztuczki na podwórku. Nie wiem, czy to się przyjęło u pana też na podwórku, czy nie bardzo? Angielka?
Raczej Brazylijka, jak piłka odbiła się od poprzeczki, wpadła do siatki, to tak. No mamy nadzieję jednak, że Barn za chwilę wstanie i dokończy spotkanie. Lee Camp to dwudziestoośmioletni bramkarz z Irlandii Północnej.
Myślę, że w tym meczu Mark Bunn to chciałby bronić, nawet gdyby mu złamali rękę. Son, Wes Hoolahan.
Strzelił nam bramkę w towarzyskim spotkaniu w Dublinie. Wes Hoolahan.
Też sobie moment wybrał, no. Niedobry.
Ban rzucił się.
A zobacz, jednak płacząc, płacząc i szlochając by się jednak wturlała.
A to przepraszam, precyzja była.
Carrick. Do pewnego momentu myślał, że nie ma żadnych piosenek o nim, ale to już się zmieniło. Powstał utwór, którego słowa brzmią mniej więcej tak. Uważamy, że wcale niewiele jest gorszy od Scholesa, czy coś, coś podobnego, że nie, jest równie dobry jak Scholes. O! No i mm, poczytuję sobie to Michael Carrick jako największy z możliwych komplement.
A do jakiej melodii śpiewają?
A tego nie wiem. Zabij mnie. Zresztą jeśli chodzi o śpiewanie i melodię, to tutaj lepiej mnie nie pytać.
No właśnie, o to mi chodzi. No właśnie, ja bym chciałem, żebyś zaśpiewał nawet, no ale już wiemy, że to się nie zdarzy dziś.
Anderson. Da Van Persie, Van Persie na lewą nogę. Nie wiem, czy na górnym tarasie piłka nie wylądowała.
Tak, na wszelki wypadek pewnie arbiter poprosi o drugą futbolówkę, bo tej mogą już nie znaleźć porządkowi.
Becchio czy też Kei Kamara, który miał świetny debiut przed własną publicznością. Bramka, która przywróciła życie drużynie Norwich w rywalizacji z Evertonem. Na razie ten chłopak średnio ma niezłą trzydzieści sześć minut w Premier League i jeden gol. Jak ją podtrzyma, to będzie miał swój pomnik na każdym placu w mieście Norwich.
O, widzimy. Już pan, pan Aleksander w akcji. W drużynie Norwich w środku pola. No mamy co najwyżej, no nie, może takie dwunastoletnie rowery.
Syrenki.
A mówimy o marce samochodu.
Trafford.
Tak patrzę na Holta i wydaje mi się, że jak jest kredens do przeniesienia w domu, to raczej nie dzwoni po kolegów. Ale też od razu dodajmy, że na razie nie musiał przemieniać wody w wino w swojej bramce Dawid De Gea. Żadne cuda i sztuki nie z tej ziemi nie były potrzebne. Wyrównującego.
Przyznam, że nie zauważyłem tam jakiegoś niezgodnego z przepisami zagrania Van Persiego, a nawet specjalnie nie wpadł z jakąś ogromną szybkością na bramkarza.
Może wyszedł z założenia, że dawno mnie realizator nie pokazywał. Jest teraz ku temu nie najgorsza okazja.
Tak, zwłaszcza, że złapałem piłkę, no i ta interwencja była skuteczna.
Tom Cleverley. Ostatnio został spytany, kogo wolałby mieć w drużynie, Cristiano Ronaldo czy Messiego. Postawił na Portugalczyka, natomiast Wayne Rooney powiedział: sorry Krysia, dla mnie jednak Messi.
Znana angielska kuchnia jest z tego, że jest bardzo smaczna. Fish and chips i podobne przysmaki. Ja dokończę wątek Kamary, to piłkarz z
Tysiąc, tysiąc przepisów na ugotowanie fasoli.
<laughs> Premier League Shinji Kagawa.
I oczywiście asystę asysty ma pan Laser, czyli Michał Karik.
Miał dwa gole, ma cztery. Natomiast goście stracili już ochotę do gry.
Znaczy mi się wydaje, że, że goście to już się wykąpali i siedzą w autokarze. Ale muszą mu podwyższyć tygodniówkę, bo widziałem, że tam rozszarpane rękawki, coś ze sprzętem nie tak. To strzelił bramkę w stylu tego piłkarza P S G, ale nie Ibrahimowicza. Tego, co niedawno do nich doszedł.
Lavezzi, Pastore, a Beckham!
Nie, no David Beckham. To była ta technika uderzenia.
No widzisz, jak to długo trwało, zanim wpadłem.